Chrześcijanie dzisiaj mają bardzo wydelikacony język. Mówią, że nie należy obrażać, nie należy używać takich brzydkich słów i tak dalej. Oczywiście nie można epatować tego typu określeniami, ale całkowite wyrzucenie ich z języka chrześcijańskiego może powodować, a ja twierdzę, że powoduje, osłabienie komunikacji chrześcijańskiej. Dam wam przykład, jak zachowywał się Jezus i apostoł Paweł. Odpowiedzcie mi, czy gorsza jest prostytutka, czy diabeł? No, każdy powie, że diabeł jest gorszy. I zobaczcie, Jezus, Ewangelia Łukasza 3,7 mówi do swoich odbiorców dzieci żmii, czyli syny żmii. A apostoł Paweł w <clears throat> 13 rozdziale Dziejów Apostolskich, werset 10, mówi do pewnego człowieka: o pełny wszelkiego oszustwa i wszelkiej przewrotności, synu diabła. No, to zobaczcie, takie popularne w Polsce określenie to nic w porównaniu z epitetami, jakich używał Jezus i apostoł Paweł na określenie ludzi, którzy robili coś bardzo złego, czy tam zbiorowość w przypadku Jezusa, czy tu pojedynczy człowiek. Dzięki temu odbiorca widział natężenie emocjonalne, widział potępienie zła i odnajdował się w tej komunikacji. Jeśli my będziemy mówić przez słomkę i bibułkę, któż będzie nas słuchał? To jest bardzo ważna prawda, jeśli chodzi o skuteczność ewangelizacji.